W ramach projektu Plac na Glanc, realizowanego przez Instytucję Kultury Katowice Miasto Ogrodów, troje młodych architektów poddało rewitalizacji podwórko przy ulicy Lompy 9. Podwórko to zostało wyłonione do modernizacji spośród kilkunastu zgłoszonych przez mieszkańców Katowic obiektów. Zmieniło ono swe oblicze oraz przeznaczenie zgodnie z pomysłem samych zainteresowanych i przy wsparciu projektowym architektów Michała Centkowskiego, Grzegorza Lajera oraz Ewy Labus.
To był pomysł trójki ówczesnych studentów, pomysł, który zgłosili Instytucji Kultury Katowice Miasto Ogrodów w ramach tak zwanego Studenckiego Biura Projektów. Ich pomysłem była rewitalizacja jednego wybranego w konkursie podwórka w Katowicach, jego przemiana. I tak narodził się właśnie projekt Plac na Glanc, na którego efekcie stoimy i który nas otacza. W wiosną tego roku ogłosiliśmy konkurs dla mieszkańców Katowic. Prosiliśmy ich, aby przekonali nas do tego, że to właśnie ich podwórko, ich plac zasługuje na to, żeby przejść rewitalizację, zostać odnowionym zgodnie z ich pomysłem. Tych propozycji dostaliśmy aż 16, byliśmy, szczerze powiem, zaskoczeni ilością zgłoszeń i bardzo podniesieni na duchu ich jakością i tym, z jaką siłą mieszkańcy przekonywali nas, ponieważ prosiliśmy, aby te podwórka zgłaszali mieszkańcy, a więc grupy mieszkańców, a nie pojedyncze osoby, a więc siłą, z jaką przekonywali nas do tego, że to właśnie ich podwórko powinno zostać odmienione. Tak naprawdę z przyjemnością zmienilibyśmy wszystkie, ale mogliśmy wybrać tylko jedno. Nasz wybór padł właśnie na to, na ulicy Lompy 9. Przekonała nas siła i zaangażowanie mieszkańców tej kamienicy. Oni już od dawna próbowali coś z tym miejscem zrobić, ale było niestety przez lata tak zaniedbane. Tutaj leżał gruz, że nawet próby pokrycia we własnym zakresie tego miejsca jakąś ziemią, próba sadzenia tutaj kwiatów kończyła się najczęściej porażką. Dlatego, ale także biorąc pod uwagę wielkość tego miejsca, które jest jednak dość ograniczone, jest niewielkie, zdecydowaliśmy się właśnie na to podwórko.
Rewitalizacja podwórka i jego przebudowa trwała kilka miesięcy, podczas których architekci wspólnie z mieszkańcami starali się wypracować jak najlepsze rozwiązanie zagospodarowania tego stosunkowo niewielkiego obszaru. Dzięki wspólnemu wysiłkowi udało się w tym miejscu stworzyć wyjątkową przestrzeń, która umożliwi mieszkańcom wypoczynek oraz na przykład pozwoli na organizację plenerowych spotkań ze znajomymi.
Zorganizowaliśmy w wakacje rodzaj takiego typu warsztatów, gdzie zaprosiliśmy właśnie wszystkich mieszkańców. Siedzieliśmy tutaj na podwórku i wspólnie jakby robiliśmy makietę. Oni mówili nam, co w ogóle chcieliby na tym podwórku, podpowiadali jakieś funkcje. Wspólnie potem dochodziliśmy do jakiegoś kompromisu, co mogłoby tu być, co nie.
Ale generalnie wszystkie jakby te elementy, które tu są, wynikają z tego właśnie spotkania z mieszkańcami i z tych ich realnych potrzeb właśnie. Tu, gdzie jesteśmy, to jest taka strefa odpoczynku, gdzie mamy właśnie drewniany taras, miejsce do siedzenia, jakieś schowki na narzędzia ogrodowe i donice. Tutaj mamy takie mniejsze stanowisko dla dwóch osób. Dalej jest jeszcze huśtawka z taką pergolą, gdzie właśnie też można sobie odpoczywać i huśtać się. Obok jest klomb, gdzie mieszkańcy mogą sadzić sobie zioła czy jakieś rośliny. Jest też tam obok stojak na rowery, który będzie zadaszony. No i przede wszystkim jest uporządkowana cała zieleń.
Plac na Glanc przy ulicy Lompy 9 zachęca do spędzenia w nim kilku chwil i z pewnością stanie się ono miejscem integrującym społeczność mieszkańców. Podwórko to w pełni odpowiada potrzebom mieszkańców, którzy szukają w centrum miasta kontaktu z zielenią i możliwości odpoczynku na świeżym powietrzu. Mieszkańcy kamienicy są zadowoleni z efektów modernizacji i jednocześnie świadomi swojej odpowiedzialności za stan zrewitalizowanego miejsca.
Ponieważ my mamy skłonności do narzekań, nie będę narzekał. Dziękuję za to, co powstało i myślę, że będziemy to utrzymywać w stanie poprawionym ciągle, bo to przecież zieleń na wiosnę się pojawi świeża. No i wtedy może z większym zadowoleniem na to spojrzymy. W każdej sytuacji, jak ktoś cokolwiek otrzymuje, to musi o to zadbać. Nawet w takiej prozaicznej sprawie, jak ktoś kupuje samochód, to też nie jest mu to dane zawsze dobre i sprawne, prawda? Trzeba o to wszystko dbać i konserwować. I tak tę sprawę rozumiemy.
Projekt Plac na Glanc okazał się strzałem w dziesiątkę. Chyba każdy mieszkaniec Katowic chciałby mieć do dyspozycji taką przestrzeń do wypoczynku.